Jesteśmy teraz na Cranchi sześćdziesiąt siedem, po włosku wymawiane jak?
Sessantasette.
O,
Wyobraź sobie włoskie wybrzeże Amalfi, pełne słońce, turkus morza i spokojny, ciepły, orzeźwiający wiatr. Najlepsza na świecie włoska kuchnia z wysokiej jakości produktów, nastrojowa lokalna muzyka i nieograniczone możliwości korzystania z morskich podróży w luksusowych warunkach. Ten opis najlepiej pasuje do legendarnego włoskiego producenta luksusowych jachtów Cranchi. Powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku stocznia, ma siedzibę w miejscowości Piantedo nad jeziorem Como. Obecnie majątek Cranchi podzielony jest na dwie rodziny, Cranchi oraz Monzino. Włosi składają obietnicę łączenia przyjemności z pięknym włoskim wzornictwem. I w tym odcinku zobaczycie, że nie są to obietnice bez pokrycia. Dziedzictwo Giovanniego Cranchiego, który zarejestrował firmę sto pięćdziesiąt lat temu, jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, a nawet dziś wizja, na której opiera się marka, pozostaje taka sama. Razem z Tomkiem Landowskim, przedstawicielem polskiego dystrybutora, zrobimy dla Was yachttour po tej usportowionej wersji modelu Cranchi sześćdziesiąt siedem Corsa.
Corsa, tak, jest to rozwinięcie wersji sześćdziesiąt siedem Fly.
Corsa.
Wersja Corsa jest to jednostka bardziej sportowa, o takim bardziej zadziornym wyglądzie, z mniejszym flyem, można powiedzieć, że to jest taki bardziej sky. Część salonowa została zmniejszona kosztem części takiej tutaj grillowej, otwartej, plażowej. Mamy takie płynne przejście już między salonem a tą częścią zewnętrzną jachtu.
Ale mimo wszystko jest to chyba największy wasz jacht tutaj na targach w Düsseldorfie, prawda?
Tak, w tym roku jest to największa jednostka. Rok temu była tutaj siedemdziesiątka ósemka, jest to flagowa jednostka marki Cranchi.
Mhm.
Ta jednostka jest też nowa, w zeszłym roku została zwodowana, jest to nowy model.
Weszliśmy sobie na górę i mamy tutaj troszkę inaczej skonstruowaną tą część otwartą, prawda? Bo ona troszkę wchodzi do środka, ale jest oddzielona szybami i abażurami.
Dokładnie, takie było założenie, żeby nie siedzieć w środku, żeby cała przestrzeń nie była zamknięta za szybą, żeby była ta część tutaj taka otwarta, połączona na kokpit, na świeże powietrze.
Mhm. Mhm.
Jest tu część grillowa. To jest takie płynne przejście między łódką zamkniętą a łódką otwartą.
Mhm.
Oczywiście ta łódka ma pełnowymiarowe kabiny, tak samo jak jest na wersji sześćdziesiąt siedem Fly. Tak naprawdę tylko ta część górna odróżnia te dwa modele od siebie i część flyowa.
Mhm.
Wnętrze zostało zaprojektowane tak, aby maksymalnie wykorzystać przestrzeń, unikając jej nadmiernego zapełnienia meblami.
To jest też wyjątkowe rozwiązanie, o którym wspominałeś. Powiedz, jak to się nazywa i do czego służy?
To jest taki, można powiedzieć, cooler box. Jest to chłodziarka do, do napojów. Jest na tyle duża, że możemy tu wstawić całą butelkę Pepsi, wody bądź wina, szampana, co byś tylko chciał. I ta przestrzeń jest chłodzona, czyli podtrzymuje chłód w butelce Nie nagrzewa tak się szybko napój. Mamy również tutaj na, na flyu dedykowane mniejsze pojemniki chłodzone, typowe na kubek, na, na puszkę, na jakąś butelkę napoju.
Ale wspominałeś, że jest też analogiczne rozwiązanie, które podgrzewa napoje, tak?
Tak, w tej opcji właśnie dedykowanej pod mniejsze kubki jest to dwufunkcyjna opcja i chłodzenia, i ogrzewania w oparciu o ogniwa Peltiera.
Mhm. Mhm.
Mamy tutaj na tej łodzi zastosowane sztuczne drewno, tak zwany Permateak, Flexiteek, zwał jak zwał, to są różne marki.
Okej. Mhm. Mhm.
Generalnie chodzi o to, że ten teak nie jest prawdziwy, tylko sztuczny. Mamy różne kolory do wyboru, kolory fugi, kolory tego sztucznego drewna. Jest to wygodne, jeżeli chodzi o użytkowanie, bo to nie jest drewno, nie trzeba tego olejować, jest to, można powiedzieć, po, po części plamoodporne, jak również fronty.
Mhm.
Fronty i elementy tutaj baru są wykonane z tego samego tworzywa, co, co podłoga.
Mhm. Czyli bardzo praktyczne rozwiązanie, nie? Że...
Praktycznie, jeżeli chodzi o aspekty takie czyszczenia, tworzywo nie przyjmuje wody, jest bardzo szorstkie, w sensie bezpieczne, nie poślizgniemy się na tego typu powierzchni.
Mhm. Mhm.
Troszkę bardziej się nagrzewa niż drewno naturalne i to jest chyba jedyna wada tego tworzywa.
Mhm. I przeszliśmy płynnie tutaj do salonu. Od razu też e, zmiana rodzaju podłogi.
Tak.
E, co my tutaj mamy na podłodze?
Mamy, mamy drewno naturalne, barwione, jest to dąb w ciemnym kolorze. Część salonowa, meble również wolno stojące. Stolik, ta część abażurowa, o której wspomniałeś na sześćdziesiątce dwójce, która oddziela sternika od części mieszkalnej, również tu jest zauważalna.
Mhm. Mhm.
Także dużo takich aspektów, smaczków designerskich jest może nie tyle powielane, ale rozwijane w różnych modelach. To ten sam designer Adriano Grande.
Mhm. Adriano Grande, czyli to jest włoski designer, jak się, do, jak się domyślam.
Włoski? Oczywiście włoski.
Dobrze, przejdźmy sobie do miejsca, w którym operuje w takim razie sternik.
Kokpit jest wyjątkowo przestronny, a drzwi prowadzące do części dziennej zostały przesunięte znacznie w kierunku dziobu. Dzięki temu powstała rozległa, otwarta strefa wyposażona w wygodne sofy, fotele, stół jadalny oraz funkcjonalny aneks kuchenny.
Jesteśmy w części sterowej. Widzimy tutaj dwa wielkie skórzane fotele. Mega mi się podobają. Co mamy w panelu sterującym? O, ja widzę olbrzymie, olbrzymie koło designerskie.
Tak, dwa duże fotele skórzane, sterowane elektrycznie, góra, dół, przód, oparcia. Jest to bardzo wygodne, można znaleźć sobie super pozycję do sterowania. Koło sterowe klasyczne, natomiast za tym się chowa pełna elektronika, tu nie ma żadnej hydrauliki. Jest to element designerski, ale też nie tylko, bo praktycznie takie koło się super trzyma w ręku, ono jest pokryte naturalnym drewnem. Sterowanie takiego jachtu z takiego koła sterowego też robi te odczucie posiadania rzeczywiście dużego statku, a nie małej sportowej motorówki. Tak.
Tak.
Pełna elektronika, pełne sterowanie, to samo co było na jachcie sześćdziesiąt dwa, czyli Sessanta Due, joystick, silniki I P S też dwa razy tysiąc koni, K F K, A I S, ładowarka indukcyjna, sterowanie Humphrey, ster strumieniowy. Tu mamy system stabilizacji w oparciu o finy, a w tym dwa duże monitory dwadzieścia, dwadzieścia ponad cali.
Ponownie ogromne plotery. Mhm.
Jeśli podoba Ci się to, ile serca wkładam w każdy materiał przygotowany dla Ciebie, masz możliwość postawienia mi pysznej kawy, która da mi odpowiedniego kopa do nagrywania kolejnych kreatywnych filmów dla Ciebie. Link w opisie filmu. Buy Coffee. Dziękuję.
Zmieniliśmy się w tej chwili stronami, przeszliśmy do kambuzu i to też jest coś wyjątkowego, dlatego zazwyczaj kambuz jest w tamtej części, a tutaj mamy po lewej stronie od sterówki, to jest coś nietypowego.
Zgadza się. Jeżeli kapitan sam prowadzi własną jednostkę w oparciu o najbliższych członków rodziny, przyjaciół, to to jest fajne miejsce, bo mamy kontakt ze sternikiem i możemy coś tutaj w kuchni popichcić, że tak się mu wyrażę. Nie jest to może kambuz zbyt duży, natomiast jest bardzo funkcjonalny. Mamy tutaj i zmywarkę, mamy i piekarnik, mamy płytę indukcyjną czteropalnikową, mamy tutaj też wyciąg elektryczny. On jest wysuwany, tutaj mamy wyciąg boczny.
Mhm.
Mamy okno otwierane, także możemy przewietrzyć tą kuchnię.
Mhm.
Szereg szafek, zlew głęboki.
Wyobraźcie sobie, że jesteście sternikiem, siedzicie w tym miejscu i ja wam z tego miejsca mogę podać po prostu talerz z daniem albo jakiś napój do studzenia.
Albo z tego miejsca, albo też z tego miejsca grillowego. Albo z trzeciego miejsca mamy jeszcze u góry na flyu też e, grill. Także mamy trzy miejsca, gdzie możemy przygotować posiłki.
Czyli, czyli tylko wyjątkiem tego miejsca jest to, że on jest tak blisko właśnie tej pozycji, nie?
Ale to jest główne.
Sternika. To jest mega wygodne.
Tak, i to jest typowe miejsce, gdzie mamy płytę indukcyjną, mamy zmywarkę, mamy piekarnik. Tu jest główne miejsce do przygotowania posiłku.
Jesteśmy na flyu naszego sześćdziesiąt siedem, Cranchi sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem Corsa.
Tak. Mhm.
Tak, tak jak powiedziałem, to jest łódka, która ma w założeniu wyglądać bardziej sportowo, dlatego ta przestrzeń w tej wersji Corsa jest dużo mniejsza niż w wersji z typowym flyem.
Mhm.
Nie mamy tego dachu, który dodatkowo, można powiedzieć, stwarza, że konstrukcja jest trochę cięższa. Ta łódka jest pozbawiona tego hardtopu. Łódka jest przez to bardziej sportowa, bardziej otwarta. Ta przestrzeń jest tutaj mniejsza, aczkolwiek jak widać jest tutaj też mnóstwo przestrzeni do plażowania, do odpoczynku, do, do sterowania. Jest też miejsce, żeby spożyć posiłek, jest też grill z lodówką. Także tu niczego nie brakuje.
Mhm.
Jest po prostu wszystko bardziej skumulowane i zmniejszona przestrzeń życiowa. Natomiast jest ciągle przestrzenna.
To, co zwraca moją uwagę, to jest brak takich wyższych barierek po bokach. Jest tutaj od razu taki mega duży spadek, nie? Przy krawędziach.
Tak, jest to niemniej jednak wszystko w ramach norm przepisów bezpieczeństwa. Barierki w jakiś sposób by nie tyle szpeciły, ale by umniejszały temu sportowemu wyglądowi tej jednostki.
Mhm. Tak, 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 tak.
Dlatego nie montuje się tego typu barierek na tego typu łodziach, takich wysokich, typowych. Fotele sportowe, czerwone obszycia, to również daje tego smaczku i, i pokazuje, z czym mamy do czynienia, tak?
Nie zapominajmy, że to jest wersja Corsa, czyli właśnie ten sportowy charakter no jest tutaj wymagany, więc to jest w pełni zrozumiałe i akceptowalne.
Tak, dokładnie. Kierownica też czerwona obszycia, to jest ten cały design.
Mhm.
I tutaj stanowisko sterowe ma dokładnie zdublowane wszystkie urządzenia z dołu.
To samo co na dole. No, mamy jeden monitor mniej, no ale nie ma, nie ma potrzeby.
Mhm. Mhm.
Jest to jeden monitor, drugi jest tam mniejszy.
Tak.
Wszystkie, wszystkie funkcjonalności są zachowane w tym stanowisku.
Mhm.
No i ciekawostka, te chłodzone, podgrzewane uchwyty na kubki, o których wspominałem, dwa malutkie.
Okej. Czyli one są i chłodzone, i podgrzewane.
Za, za jednym wciśnięciem może sobie wybrać tryb pracy, chłodzenie, grzanie.
Rewelacyjne rozwiązanie, chyba sobie takie zainstaluję w domu też. I tutaj mamy jeszcze na flyu kambuz pokaźnych rozmiarów,
Grill, lodóweczka, takie schowki.
zlew, wszystko czego potrzeba. Te dwa duże czarne urządzenia to są oczywiście radary, prawda?
Nie, radar to jest tutaj te czarne urządzenia na samym szczycie.
Okej.
Te dwie bańki, bo to tak się potocznie nazywa, bańki, mogą być przestrzenią do schowania anteny satelitarnej bądź anteny telewizyjnej.
Mhm.
Bardzo często klienci montują takie bańki tylko dla wyglądu, one są puste w środku.
Poważnie?
Poważnie. Jest to element taki dekoracyjny, który no, powoduje, że ta łódka staje się bardziej poważna, bardziej przypomina statek w tym momencie, tak?
Mhm. Tak jak ta, ja sobie pomyślałem, tak, że robi to wrażenie, więc coś tam musi być grubego zawarte w środku, nie?
Może być, może być, ale niekoniecznie musi. Może być puste, jeżeli jest satelita, to jest też schowany w tej bańce.
Mhm. Starlinka też można w tym schować.
Można.
Czyli radar mamy tam na górze, na górze szperacz też widzę, tak?
Szperacz, tak, światło.
Mhm. I tutaj do, dodatkowa część oczywiście do, do wylegiwania się. Jesteśmy już pod pokładem naszego Cranchi sześćdziesiąt siedem. Zaproszę Was do mega ekskluzywnej łazienki oraz sypialni ownerskiej. Zobaczcie, jak to wygląda. Zapraszam. Zobaczcie, jaką mamy wielką tutaj sypialnię. Nie wiem, czemu mówię szeptem, ale to miejsce jest tak ekskluzywne, tak hotelowe, sprawia wrażenie mega ważnego, dlatego staram się tutaj nie psuć tej atmosfery. Zwróćcie uwagę tu na te schowki, w jaki sposób one są wykonane. To jest wszystko materiały bardzo wysokiej jakości, z elementami designu, fantastycznie obite drewniane schowki. I z tego poziomu wchodzimy do fantastycznej łazienki, ponownie wykończonej w najwyższym możliwym włoskim stylu.
Jeżeli przed wyjściem na pokład chcecie się, drogie panie, na przykład pomalować, no to proszę bardzo, tutaj macie małą toaletkę, z której można skorzystać. Bardzo praktyczne, bardzo mało miejsca zajmuje, no ale jest ergonomicznie dostosowane do wielkości tego miejsca. Idziemy dalej, bo to nie koniec.
Chcę dać Ci mikroradę. Jeśli chcesz kupić nowy sprzęt elektroniczny lub A G D, to nie rób tego. Przynajmniej teraz. Nie marnuj bezsensownie pieniędzy. Najpierw przetestuj i wypożycz sprzęt, którego potrzebujesz. Jest to bardzo wygodne, proste, praktyczne i bezpieczne rozwiązanie. Taka platforma jak chociażby Polskie Plenty ma gigantyczny wybór sprzętu i łatwy proces zamawiania oraz zwrotu. Z moim kodem afiliacyjnym i kodami rabatowymi, które zamieszczę w opisie filmu, będziesz miał aż piętnaście procent rabatu. Szanuj swoje pieniądze i zajrzyj na ten fenomenalny polski startup Plenty już teraz.
O, to znowu zapraszam. Zobaczcie, odstawię tutaj szklaneczkę moją i zapraszam do mojego prywatnego salonu, jak i do mojej sypialni. Zobaczcie, jaki mamy tutaj standard. Oprócz zwykłego łóżka w wielkości queen size, mamy tutaj jeszcze toaletę. Tutaj z tego miejsca możemy sterować oświetleniem całego pomieszczenia. Także widzicie, że tutaj oświetlenie się zmienia. Oprócz olbrzymiego łóżka mamy tutaj jeszcze kanapki, dwie, dwie, dwa fotele, ale widzicie, w jakim to jest włoskim stylu, jak to jest przepięknie wykonane, jakie tutaj są detale, aż chce się spędzać czas tutaj pod pokładem, gdzie jak posiadacie łódź, to największą przyjemnością zazwyczaj jest spędzanie czasu na górze. Ale te przestrzenie są wykonane w takim stylu, że naprawdę dużą przyjemnością jest spędzanie czasu tutaj w środku. Kochani, oprócz garderoby, w której w tej chwili się znajdujecie, oprócz wielkiego łóżka i oprócz tych dwóch luksusowych foteli, macie tutaj jeszcze osobną łazienkę. Pierwszy raz widzę takie rozwiązanie. Jak widzicie, tutaj są drzwi rozsuwne, one się rozsuwają tutaj do tej szerokości, także jest to idealnie odseparowane. Macie tutaj dwie luksusowe umywalki. Z tej strony odseparowany prysznic. Oczywiście tutaj ten prysznic chodzi bardzo ciężko, ale jest to zrobione celowo, ponieważ oczywiście warunki na wodzie są wiecie jakie i to musi być wszystko stabilne, to nie może się otwierać, zamykać, bo przeszkadzałoby nam to po prostu w żegludze. Tutaj po lewej stronie mamy jeszcze jedno rozwiązanie, które widzę po raz pierwszy na jachcie. Jest to totalnie odseparowana toaleta oraz bidet. To naprawdę pomieszczenie jest pokaźnych rozmiarów.
Moi drodzy, jak wiecie, na każdym jachcie schowki są bardzo ważne i też tutaj pod łóżkiem mamy taki na siłownikach bardzo duży schowek, w którym zmieścicie mnóstwo rzeczy. Tu jest jeszcze tak dodatkowy, dodatkowo półką zabezpieczony, więc jest to bardzo dużo przestrzeni na schowanie chociażby walizki podróżnej, którą nigdy nie wiadomo, gdzie można na jachcie schować. Rewelacyjny jacht, lecimy dalej. Moi drodzy, zapraszam Was teraz do przedsionka. Nie dość, że mamy tutaj ogromną sypialnię, to jeszcze przed nią jest przedsionek, który może pełnić rolę małego biura. Mamy tutaj bardzo fajny stolik, fotel, ale dodatkowo jeszcze bardzo mądrze i bardzo elegancko skonstruowane, zaprojektowane schowki. Więc będąc w tym miejscu, myślę, że nie będziecie liczyć czasu. Tutaj mamy kolejną sypialnię, moi drodzy. Wszystko jest wykonane w podobnej stylistyce. Bardzo przypadła mi do gustu to obicie. Nie wiem, z czego to jest zrobione. Myślę, że to jest jakaś alkantara, ale ten materiał jest bardzo szlachetny. I tutaj mamy kolejny schowek z lustrem, czyli to jest taka kolejna toaletka dla kobiet, które mogą wykorzystać to miejsce, aby się jeszcze upiększyć przed wyjściem na pokład. Tutaj z tej strony mamy telewizor, naprawdę bardzo duże lustro. Wszędzie są oczywiście kontakty, ładowarki U S B. Tutaj pod takim panelem, który jest zabezpieczony w tej chwili gumą, mamy centrum sterowania mm, telewizorem oraz nagłośnieniem, które mamy w tym miejscu, więc oglądając tutaj wieczorem telewizję, możemy liczyć naprawdę na kinowe warunki.
We wnętrzu znajduje się także centralna sterówka z dwoma fotelami dla kapitana, a także druga, w pełni wyposażona, nietypowo umieszczona kuchnia z dużym blatem roboczym. Przestrzeń została doskonale zoptymalizowana zarówno w salonie, jak i w części sypialnej, oferując wszystko co niezbędne, bez rezygnacji z poczucia przestronności i komfortu. Ta czterdziestojednotonowa łódź może zabrać na pokład osiemnastu pasażerów. Może być wyposażona w dwa silniki od D trzynaście I P S tysiąc trzysta pięćdziesiąt do dwa silniki tysiąc koni mechanicznych. sześćdziesiąt siedem Corsa już na pierwszy rzut oka emanuje dynamiką. Smukłe linie obiecują doskonałe osiągi, co dodatkowo podkreśla wysunięty pulpit oraz charakterystyczne czerwone akcenty tego modelu. Słowo Corsa oznacza wyścig lub bieg, jednak bardziej niż z prędkością kojarzy się z wolnością. To symbol spontanicznego ruchu i swobodnej ekspresji, naturalna ludzka potrzeba poszukiwania endorfin i przyjemności. Cena bazowa tej przepięknej, sportowej, prawie dwudziestojednometrowej jednostki to około dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć miliona euro netto, czyli około dwanaście przecinek siedem miliona złotych netto. Chcecie zobaczyć więcej jachtturów? Zapinajcie szelki i zapraszam na mój kanał.